Nie będzie to film przyrodniczy, choć w muzyce The Berzerker tkwi jakaś zwierzęca siła. Zastanawiałem się, jak opisać muzykę The Berzerker. Jest tak, jak gdyby członkowie Carcass poszli na imprezę techno i wzięli srogie piguły. Najlepiej wytłumaczyć na przykładzie. Będę dalej trzymał się tej przyrodniczej terminologii. Otóż mamy dwa kangury. Ten z prawej jest słodki i milusi, a ten z lewej to nakoksowany skurczybyk. No i muzyka The Berzerker to zdecydowanie ten kangur z lewej strony. The Berzerker, jak można się domyślić, pochodzą z Australii. Powstali w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku, działali do dwa tysiące dziesiątego. Rozpadli się, potem reaktywowali się jeszcze na cztery lata w dwa tysiące dziewiętnastym i znowu się rozpadli, czyli kapela w tej chwili nie istnieje. Ale przez pierwsze piętnaście lat działania zostawili nam pięć albumów i każdy niszczy. <clears throat> Przejdźmy do muzyki, bo o to w tym wszystkim chodzi. E, najdłużej zatrzymamy się przy debiutanckim albumie o nazwie The Berzerker. Płyta wyszła w roku dwutysięcznym. E, muzycznie The Berzerker to jest, myślę, najbliżej jest do grindcore'a, industrialnej naleciałości, death metalowe też. Ale absolutnie zespół ma swoje brzmienie oryginalne. Zawsze szanuję kapele, które mają swoje oryginalne, niepodrabialne brzmienie. The Berzerker miał takie od początku. Włączysz i wiesz, że to jest The Berzerker. Nie ma żadnej wątpliwości. Debiut jest chyba najbardziej niespójny stylistycznie. Słychać tu wszelakie wpływy, jakie inspirowały muzyków. Jest tutaj od techno. <laughs> No, już widzę, jak tam ludzie kręcą nosem. Techno bywa różne. No, przez death metal Carcass. O, Carcass, duch Carcass tutaj się unosi nad całą e, twórczością The Berzerker. Dlatego go wspominałem wcześniej. E, aż po gdzieś po muzykę taką industrialną, prawdziwą, gdzieś tam ocierają się nawet ostatnie kawałki na tej płycie o noise. Także jest tutaj grubo. E, płyta jest absolutnie niszcząca. Jest to jakieś tam ekstremum kolejne. E, może taki ortodoksyjny słuchacz, nie wiem, death metalu może kręcić nosem na tą techno, ale panowie od samego początku używali automatu perkusyjnego. Wiecie, z automatem perkusyjnym to jest tak jak z każdym narzędziem. Jest młotek, można wbić gwóźdź, można rozbić komuś głowę. I tu jest tak samo. Można automat perkusyjny użyć do słodkiej piosenki disco polo, a można użyć go jako maszynę zniszczenia. <laughs> Tak używają go The Berzerker. Będę wrzucał jakieś króciutkie kawałki z każdej płyty, ale one tak naprawdę są kompletnie niereprezentatywne dla tego, co jest na albumie. Trzeba sobie go po prostu przesłuchać.
Mówię, nie dajcie się zwieść temu, co przed chwilą usłyszeliście. Specjalnie wybrałem taki chwytliwy kawałek. Przechodzimy do drugiej płyty The Berzerker o nazwie Dissimulate. Płyta wyszła w dwa tysiące drugim roku. Tu już jest bardzo spójnie stylistycznie. Jest taki jednolity ten album, jest ciągły wpierdol. Nie ma na tym albumie chwili na oddech. A z tego albumu wybrałem, żeby znowu nie było zbyt reprezentatywnie, cover Carcass. W dwa tysiące piątym roku dostajemy trzeci album zespołu, World of Lies. To chyba najlepszy album tej, tej kapeli, przynajmniej dla mnie. No może jeszcze debiut. Co na pewno się zmieniło, to brzmienie gitar zyskało na ciężkości, bardziej takie mięsiste. Świetnie się tego słucha. Stylistycznie jest właściwie wciąż to samo. Mówię, tylko, tylko muzyka zyskała na, na ciężkości. No i jest tu świetny dwudziestominutowy, zamykający kawałek, który jest takim zupełnie inny niż cała reszta. Spokojny kawałek, taki melancholijny wręcz. Ale jego nie będziemy słuchać, posłuchamy sobie innego kawałka. W roku dwa tysiące siódmym dostajemy czwartą płytę The Berzerker Animosity. To chyba, myślę, jest punkt wejścia, jakby ktoś chciał sobie posłuchać tej kapeli. Jest najbardziej chyba zwarta płyta, taka esencja Berserkera. Niecałe dwadzieścia dziewięć minut muzyki, króciutkie utwory, bardzo dobrze się tego słucha. Już rok później dostajemy kolejną płytę The Berzerker, Reawakening.
Poprzednie cztery płyty wydawała wytwórnia Earache. Muzycy wydali tą płytę we własnej wytwórni i myślę, że to jest podstawowy problem z tą płytą. Ta płyta ma kiepskie brzmienie. Werbel, który wybrano na automacie perkusyjnym, jest, delikatnie mówiąc, irytujący. Męczy mnie to strasznie przy dłuższym słuchaniu. Też produk- mówię, produkcyjnie ta płyta leży. Muzyka straciła sporo siły przy tej produkcji, choć nadal jest to straszliwy wpierdziel i może dla niektórych być jakby plusem to, że takie brzmienie jest bardziej undergroundowe. Nie jest to zła płyta, jest na niej mnóstwo fajnych pomysłów, a jednak jest moim zdaniem najsłabsza z całej dyskografii. Tym sposobem dotarliśmy do końca dyskografii The Berzerker, zespół na wskroś oryginalny. Nie kojarzę jakichś innych kapel, które by grały podobnie, ale jak znacie, to dajcie znać, może mi coś umknęło albo zapomniałem. To jest taki filmik z cyklu Ocalić od zapomnienia. <laughs> Szkoda by było, gdyby taka kapela kompletnie gdzieś zaginęła. Muzyka The Berzerker wciąż brzmi świeżo mimo upływu lat. Dajcie znać, czy w ogóle słyszeliście kiedyś The Berzerker. Co myślicie o ich muzyce i czy to jakieś techno gówno? <laughs> Dzięki za oglądanie. Słuchajcie tego hałasu. Do następnego. Cześć.